Uwielbiam pomysły mojej małżonki. Posprzątaj ogród. Przecież to, to, to jest pięć minut roboty. Masz ciągnik. pięć minut i, i, i masz zrobione. Turem trochę tam poruszasz i... Dobra, mam już e, zęby. Ale o co chodzi? Mam dużo butli. Mam argon mały, argon duży, mam tlen. Acetylen to nie jest nieistotny, bo to jest zupełnie inna butla. Duży miks i duży argon. Dwutlenku nie mam i mam przetoczkę tutaj zrobioną, żeby sobie przeleć z butli do butli. I trochę mi się nie chce inwestować w ten, nie? Nie chce mi się inwestować w butlę kolejną, bo prawda jest taka, że co ja? Nabiję sobie akumulatory, nawet jedną taką butlę przeznaczę, tam argon na przykład, bo ten tik chodzi nie aż tak strasznie dużo. A yy, tyle co tam trzeba, to ja zawsze sobie... Patrz, pękło, ja pierdzielę. Teraz mi to pękło. Tu jest ten zestaw do serwisu. Tutaj podłączamy ten. Tutaj podłączamy akumulator hydrauliczny. Nie wiem, czy mam tutaj jeden, ale sprawdźmy. A, dobra, pierdzielę, nagram z tym... Jest, patrz. Ale ja z tym i tak nagram oddzielny film z tym ustrojstwem. A to jako taki dodatek. O.
O. Tak to się nakręca. Już widzę tutaj. Czy tam jest uszczelka na dole? Tak, jest o-ring. No pięknie. I tutaj, rozumiesz, dokręcasz. O, ręcznie. Tutaj montujesz... E, tu montujesz manometr. Czekaj, tu montujesz chyba manometr. Tu montujesz wąż do nabicia. Chyba tak, czekaj, bo się kręcę trochę. No. I tutaj jest przyłącze do azotu. A to przecież uszczelni. Co nie uszczelni? Na takim stożku jest to, może azotowe butle faktycznie mają inny zawór. Ale mnie interesuje, no gwint. Patrz, no zaciśnie się. Co, jak dopierdzielisz tam dwadzieścia siedem klucz albo trzydzieści, to co, sto atmosfer nie przelejesz? Pewnie, że przelejesz. W mojej opinii to przelejesz. Tak, i tu nabijasz. Tu nabijasz. I co, dwa manometry? Aha! Okej, rozumiem. Wszystko jest już mi jasne. W jednym miejscu się montuje manometr. W drugim miejscu się montuje ten wynalazek do upuszczania. Tutaj? No, chyba tu. A tu pewno manometr. Gwint, gwint. No, taki tam manometry to dali i to tak fajnie wyglądało. W sensie, ale mi zależało na tym, żeby tu były wszystkie te. I tutaj masz trzpieniowe yy, do wkręcania na zaworach kulkowych. Czyli ja dopasuję sobie tą yy, tuleję. Czekaj, tak. Tutaj to przychodzi do tego i tu montujesz na tuleję. Ja już nie pamiętam, jak tamte były złożone. W każdym razie, no to jest do tych kulkowych. No mówię, dobra, już wezmę ten zestaw większy. Może tam wtedy nakrętkę trzeba jakoś przełożyć albo to przełożyć. Bo tu widzę, że jakiś tam gwint jest. No nieistotne, ja mam w dziewięćdziesięciu procentach takie, nie? No i tutaj o. Ale to tylko na gumce. Odkręcasz, tu masz manometr, tutaj nabijesz go sto barów. Możesz to odkręcić. I tu jest zaworek, jak widzicie, taki z opony. Z opony jest zaworek, tak?
I możesz nawet tak zrobić, że tu masz manometr i tylko wtedy odkręcasz go. No teraz tego nie zrobię, bo nie mam manometru założonego. I tu upuszczasz delikatnie. I regulujesz go tak jak trzeba. Yy, no i teoretycznie to powinno chodzić. Ale no jakąś butlę sobie muszę skombinować. Muszę mieć jeden azot, bo jak zacznę tworzyć z New Hollandem, yy, no nie, czy tam najpierw to serwis ma zrobić. No, a, a jak nie, to tam oni, ja wiem, że zrobią, ale ja i tak będę chciał to zrobić. Podejrzewam, że potworzyć po swojemu. No i tak nawet dla siebie, do Zetora, do Farmtraka, e, jak tam pługi Kuna są, czy coś, czy te, e, wiesz, starsze pługi, e, te, jak one tam, nie P H X-y, tylko te tam inne. E, no, no to będzie działać. Na moje to będzie działać, a jeżeli nie będzie działać, no to będę zmuszony, jeżeli będzie mi gdzieś ciekło czy coś trochę, ten azot uciekał, no to będę zmuszony nie kupić yy, tą butlę. Okej. O i pięknie. No. A tam nie ma, tego nie ma. Dobra, no chowamy ten zestaw, będziemy potem tworzyć. Także w ramach takiego tego, no mówię, mam przetoczkę tutaj o zrobioną, żeby... Patrz, to to już się zacisnęło. E, przetoczkę zrobioną, bo nieraz jest jakaś mała robota do zrobienia, to sobie azot, argon, przepraszam, argon czy dwutlenek, albo jak nową butlę kupię sobie dużą, to zawsze sobie też do małej przetoczę, mówienie, i ten, i mam wtedy na małe roboty, nie, żeby tam nie drzeć tego migomatu czy tiga z tą dużą butlą. No, szkoda, że to pękło, ale to tam jest do używania kilka razy w roku, więc to nie problem. A tutaj jest akumulator już przygotowany. Eee, gdzie ja to rzuciłem? Kieszeń. To jest akumulator do tego. Wydaje mi się trochę mały. Półlitrowy to jest chyba albo zero przecinek siedem. Do opryskiwacza, wiesz? I będę też to robił. No dobra, zobaczmy, gdzie pękły te zęby. O, mam tutaj burdel, muszę porobić. Mam tutaj burdel, zabrzmiało, jakbym był Alfonsem. Eee, muszę tu porządki porobić, ale najpierw takie rzeczy robię jak tam R S M-y. Teraz właśnie te korzenie, to już będę mógł opryskać tego. Będę mógł opryskać, wiesz, na chwasta i potem tam będę tworzył dalej. Weźmiemy rękawiczki, zobaczymy, jak to tam na tym ładowaczu wygląda. No i wziąłem na próbę dwa zęby Waryńskiego, jeden Goparta. Zobaczymy, gdzie, w którym miejscu one pękły.
A, na trzpieniu pękły. One nie pękły tu. Tylko one, one pękły na trzpieniu. E, tak jak tutaj widać. Więc to nie jest powiedziane, że to jest wina zęba czy coś, tylko zbyt dużego dokręcenia. Znaczy oczywiście, że... O, widzisz, gdzie pękły? Ja, one były dokręcane tym kluczem pneumatycznym i pewno było przesadzone, nie? I, i miały prawo pęknąć, jak były dopakowane. Może je trochę popuścić, bo są za mocno naciągnięte i wtedy nie sprężynują. Niemniej jednak sześć tysięcy godzin z tym, tym, w sensie, no, no nie sześć tysięcy godzin codziennie, ale no w oborniku to by się nie stało, no po prostu za duży ciężar. Ale tak to czasem bywa, nie? Także o, zakładamy i jedziemy wywozić gałęzie dalej. Tata musi poskręcać, ok?
Co tu jest?
Co? Gdzie jest? Pa, pourywałem zęby, wiesz? Popsułem, tata popsuł.
Nie podchodź tam, Matura, chodź. I to takie żółte?
No.
A nie było czarnych?
Nie, nie było czarnych.
To ty takie coś złamałeś?
Tak, złamałem takie coś.
Pytałam się, czy to, czy coś mam coś innego.
Co mało?
Tato, no co, no ale zobacz, jakie to ma dziesięć lat. Zobacz, jakie żyletki. Weź do nowych, nie?
Trzeba było wszystkie być miał ładne.
No ale no co, pięćset złotych mam wydać, czy tam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dwa, cztery, pięć, sześć, siedem.
Chowaj się, bo jest zimno. Chodź, poszukamy trybu.
A, no to jakby te zamienniki, no to faktycznie. Mam młotek idealny do takiej ciężkiej roboty. Zaraz zapytamy dziadka, gdzie wywozić gałęzie. Zgaście światło z mamą. I będziemy ten. Tu przy radiu. I będziemy... Nie mam młotków drugich. I będziemy jeździć, będziesz jeździł z tatą ciągnikiem. Czekaj, to trzeba nasmarować to.
Nie podchodź, jak, jak tata przekręca. Co? Nie tak szybko, nie.
Nie tak szybko.
A Hania gdzie poszła?
Chcesz trochę tawotu do domu? Chcesz trochę? To włóż paluszka.
Hania by chciała. Nie.
Nie, no włóż palca. Posmaruj sobie.
Nie, bo mama będzie krzyczeć.
Buźkę posmaruj. To jest taki sma- to jest taki krem.
Śrubokręt złamany?
Jak do buzi, nie?
Już brudne od ciastka, bo już było u babci Stasi papierniki.
Nie? Tata kłamie?
Ale zapomniałam babci zakupów zrobić.
Tata żartuje, nie? Nie, nie. Tego nie wolno.
I podchodzimy pod ten. Na głowę nie spadnie. No to jest krzywo, to właśnie ten ząb jest.
No bo jest niedokręcony.
I tak może być? Gdzie do góry? Chcesz tam wejść? Absolutnie.
Chodź, Maksiu, wytrę. <laughs> Kurde, nie ma w co. Dobra, już nic nie tego. Głośno myślę. Słuchaj, w bluzę czy...
I ci powiem, co?
<laughs> Ale się wstrzymałaś, kurna, przy tym filmie, co? <laughs> Słucham, co się stało?
Gdzie?
Co się stało? Wrzuć do tego wiadra, co tam jest. Tam są śmieci. Wrzucaj.
Którego?
Dziś tylko uważaj, żebyś, no tam rzuć. Tam potem jak... Do, wrzuć, rzuć. Dobrze, bardzo dobrze.
Gdzie?
W domu i w domu i w garażu co musi, Maksiu, być?
Porządek.
Porządek, pewnie, że tak. O.
Podchodź pod te widły.
A wszystkie, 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 wszystkie młotki w, w ten, wyniesione w inne miejsce.
Babcia idzie, no.
Mama, idź do domu.
Jak mama iść do domu? Mama z tobą będzie jeździć. Ja idę do kurnika, a wy będziecie z mamą jeździć ciągnikiem.
Ty nie masz ty.
Ze mną chcesz jeździć? A mama co ma robić?
Nie.
Co? Nie ma jeździć mama z tobą ciągnikiem, ale ona umie, lepiej od taty jeździ.
Mama umie jeździć.
To, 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 to.
Ze mną chcesz jeździć? No to dobra, to ze mną będziesz jeździć. Mama musisz iść do domu.
Kawałek mama pojedzie.
Nie.
<laughs>
Kawałek.
Nie.
Tak, spadniesz.
Halo? Co, jedziemy? Nie chciałeś z mamą jechać? Chciałeś z tatą? Spróbujemy wywieźć tę karpę, a jak nie da się, bo będzie za ciężka, no to weźmiemy albo na linę z dziadkiem potem, albo będziemy dzwonić po pomoc, albo weźmiemy jakąś usługę. Ale te małe powinniśmy dać radę wywieźć, tak? O, to będziesz musiał się mocno trzymać, bo to jest bardzo nierówno. Ale wyrównamy, będzie ładnie tutaj, tak? Zrobimy ładnie? Musisz uważać.
Tą małą najpierw wywieziemy, a potem spróbujemy tą dużą. Tą małą to na pewno damy radę, bo jest malusia. O, i wytrzepiemy ją trochę, to potem ją w ognisko wrzucimy, nie? Trzymaj się mocno. Okej, to możemy już wywieźć na ognisko, a tamte duże będzie trzeba coś z nimi zrobić, albo, albo po prostu ściągnąć linami pod ognisko, tak? A ty już mi włączyłeś tutaj ogrzewanie, a jest ciepło, nie potrzeba dzisiaj ogrzewania. Będziesz chciał jechać za chwilę ciągnikiem? No zaraz będziesz mógł jechać. No tu nie ma drogi publicznej żadnej. No wszystko prywatne, nie? Hop! A do kogo ty machasz? <laughs> Co? Jedź ładnie prosto, tu za kierownicę trzymaj. A ty do każdego machasz? Machasz do całego świata. A i tu do indyków, tam do kurnika pomachaj, do indyków. Tam, chociaż nas nie widzą, patrz, tam ptak, do ptaka pomachaj. <laughs> No tu pomachaj i powiedz cześć. Zobacz, Maksiula, tego korzenia nie dałem rady wywieźć. Trochę przesadziłem. Od naszej czereśni starej. I tutaj gdzieś leży jeszcze jeden ząb, muszę go znaleźć. Może potem go przełożymy i znajdziemy naszego zęba, bo jednego nie ma. A ja go na linach może po, potem po żniwach ściągnę albo coś wymyślę. Albo paleciakiem spróbuję go wziąć. Może teraz się uda, on tak ładnie leży. No dobra, nic no, trzeba powyciągać tam te korzenie i mamy, myślę, po filmie. Żegnamy się z wami. Powiedz cześć, dziewczyny i chłopaki.
Dziś
Cześć dziewczyny i chłopaki. Zrób im papa. Widzimy się w następnych odcinkach.